Chciałem przeprosić prezesa Adama Glapińskiego, prezesa Narodowego Banku Polskiego. Umniejszyłem jego rynkową wartość. Zaniżyłem jego kompetencje. Tak, Mateusz Morawiecki złamał prawo i musi z tego tytułu ponieść odpowiedzialność. Uważam, że uśmiechniętą Polską jest Prawo i Sprawiedliwość, a w sposób szczególny Daniel Obajtek. Jak ktoś z pieniędzy spółki, z karty służbowej już wydał 220 tysięcy na wstawienie sobie implantów i 80 tysięcy na zastrzyki z botoksu, czyli jak to na karcie było ładnie opisane, na medycynę upiększającą oraz usługi protetyczne, to on absolutnie zasługuje na określenie, że on jest symbolem tej uśmiechniętej Polski.
Mikołaj Dowejko, redakcja Goniec.pl. Zanim przejdziemy do części merytorycznej tego materiału, zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału, gdyż robi to około 25% z Was. Chcemy, żeby ta liczba cały czas rosła i rzeczywiście rośnie, za co dziękujemy, ale oczywiście to Was nic nie kosztuje, a nam pomaga się rozwijać. Również przypominam, że partnerem strategicznym kanału Gońca jest firma Aquafor, a Państwa i moim gościem jest senator Koalicji Obywatelskiej Krzysztof Kwiatkowski. Witam Cię serdecznie.
Witam Cię, Mikołaju, witam wszystkich Państwa. Czy ja mogę zacząć nietypowo?
Od apelu.
Nie, muszę zacząć od przeprosin. Chciałem przeprosić prezesa Adama Glapińskiego, prezesa Narodowego Banku Polskiego. Umniejszyłem jego rynkową wartość. Zaniżyłem jego kompetencje. Nie doceniłem tego, co robi on dla nas wszystkich. W tej audycji, tutaj w Gońcu, tydzień temu powiedziałem, że przyznał sobie, bo formalnie zarząd, którego jest członkiem, ale on w zalakowanych kopertach, tajne, ważne, o to wystąpił, że mu tą podwyżkę przyznać, a później oczywiście za nią zagłosował. Powiedziałem, że sobie przyznał podwyżkę 200 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, minąłem się z prawdą. Serdecznie i ciepło przepraszam prezesa Glapińskiego. Jego prawdziwa wartość jednorazowej podwyżki to 300 tysięcy złotych. I to, że chciałem mu ująć te 100 tysięcy złotych, stawia mnie w bardzo złym świetle, tym bardziej z dużą radością, zaangażowaniem, by nie powiedzieć pasją, przepraszam niemniejszym Adama Glapińskiego, też 300 tysięcy podwyżki, nagrody mu się po prostu należało. Dziękuję.
Jak to się mówi, prawda zawsze się obroni i tylko prawda jest ciekawa.
To prawda,
W związku z tym
chociaż czasami potrzebuję odrobiny czasu.
czasami potrzebuję odrobinę czasu, czasami tydzień, czasem dłużej, ale to już zależy oczywiście od też wagi sprawy i skomplikowania. Na pewno ciekawym aspektem pracy tych komisji śledczych jest między innymi efekt pracy Komisji do Spraw Wyborów Kopertowych. Dariusz Joński ogłosił, że będzie Jeżeli chodzi o Mateusza Morawieckiego, wniosek do prokuratury. On również mówił w takich rzeczach, że przede wszystkim Mateusz Morawiecki może być pierwszym premierem w historii, któremu zostanie uchylony immunitet i który może zostać skazany za przekroczenie uprawnień z kodeksu karnego. Jak ty patrzysz na tą sprawę, bo no, te wnioski są zapowiadane już od dłuższego czasu i wiemy doskonale, że to jest też większe grono osób.
Ale ja się całkowicie z tym zgadzam. Mamy już wyrok sądu administracyjnego, który powiedział: Mateusz Morawiecki bez podstawy prawnej, <laughs> czyli mówiąc z języka prawniczego na nasze, nielegalnie, łamiąc przepisy prawa, organizował wybory kopertowe, wydając polecenia różnym osobom. Efektem tego było 120 milionów złotych wyrzucone w błoto przez Pocztę Polską, przez Państwową Wytwórnię Papierów Wartościowych i budżet państwa. Efektem tego oczywiście miała być ta humorystyczna organizacja wyborów z lotnymi jakimiś urnami. W Polsce są setki tysięcy ludzi, którzy nie mają skrzynki pocztowej, więc nie wiem, ich psy w gospodarstwie miały w zębach im te karty do głosowania donosić, no bo już trudno sobie oczami wyobraźni to uprzytomnić. Tak, Mateusz Morawiecki złamał prawo i musi z tego tytułu ponieść odpowiedzialność. Prokuratura ma w zasadzie gotowy materiał dowodowy, mamy kontrolę NIK-u w tym zakresie, mamy, co najważniejsze, wyrok sądu, który stwierdził to, co stwierdził, o czym już powiedziałem. Mamy teraz jeszcze dodatkowo materiał zgromadzony przez Sejmową Komisję Śledczą wraz z zawiadomieniami do prokuratury. Teraz oczywiście każdy ma prawo się bronić. Mateusz Morawiecki, życzę mu oczywiście tego, żeby się bronił przed prokuratorem, a później przed sądem już na etapie sądowym, żeby nie musiał, jak jego przyjaciele i znajomi, z którymi występował na filmach, przymierzał podkoszulki i inne rzeczy, chować się czy to w Wielkiej Brytanii, czy w Ameryce Południowej. Po co? Polska jest pięknym krajem, warto tu zostać i zmierzyć się z zarzutami.
Polska jest pięknym krajem i myślę, że w tym możemy się zgodzić wszyscy bez wyjątku. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o sprawy, można powiedzieć szerzej, rozliczeń Prawa i Sprawiedliwości, mamy doniesienia na temat 5-miliardowych strat za prezesury Daniela Obajtka. Mamy cały czas toczącą się sprawę Łukasza Mejzy. No i last but not least mamy tą czerwoną notę Interpolu w sprawie Pawła Szopy. No i właśnie też wspomnianego, jeżeli chodzi o w ogóle sprawę, która się toczy, Michała Kuczmierowskiego. Więc myślisz, że z każdej z tych spraw również będą postawione zarzuty i będzie droga sądowa, bo Marcin Romanowski broni się tym, że on teraz jest na przykład na Węgrzech w sprawach naukowych.
Wrzuciłeś kilka wątków. To po pierwsze chciałem powiedzieć bardzo wyraźnie. Jest głęboką nieuczciwością mówienie obecnej koalicji rządzącej, że to jest tak zwana uśmiechnięta Polska. Uważam, że uśmiechniętą Polską jest Prawo i Sprawiedliwość, a w sposób szczególny Daniel Obajtek. Jak ktoś z pieniędzy spółki, z karty służbowej już wydał 220 tysięcy na wstawienie sobie implantów i 80 tysięcy na zastrzyki z botoksu, czyli jak to na karcie było ładnie opisane, na medycynę upiększającą oraz usługi protetyczne, to on absolutnie zasługuje na określenie, że on jest symbolem tej uśmiechniętej Polski. A teraz już od strony proceduralnej, bo mnie pytano, dlaczego Paweł Szopa to ten, który tam się ściskał, zmieniał koszulki, pokazywał z Mateuszem Morawieckim, to ten, któremu średnio płaciliśmy 4 razy drożej za dostarczony towar niż jego rzeczywista wartość. Mówi się, że jest w Ameryce Południowej. Czy wymiar sprawiedliwości może go tam ściągnąć? Generalnie mamy trzy grupy państw. Unia Europejska, tu jest szybka współpraca. Jeżeli my kogoś ścigamy, to bardzo ważna informacja dla pana Romanowskiego, w państwach Unii Europejskiej działa system europejskich nakazów aresztowania. Wymiar sprawiedliwości kraju, na którym jest obywatel polski, a który jest członkiem Unii, już nie sprawdza prawidłowości na przykład złożonego wniosku. One są realizowane automatem, państwa mają w tym zakresie do siebie zaufanie. Są państwa, z którymi mamy podpisaną umowę, słynny Michał K., który przebywał na zmywaku w Londynie, aczkolwiek miał 250 tysięcy funtów na ewentualną kaucję. Tu mamy podpisaną umowę o współpracy z Wielką Brytanią, ale uwaga, my kierujemy ten wniosek, a brytyjski wymiar sprawiedliwości go jeszcze sprawdza. Stąd Michał K. siedzi teraz w areszcie w Londynie i czeka na ostateczną decyzję brytyjskiego sądu. I trzecia grupa państw, z którymi albo w ogóle nie mamy umów, albo jakieś takie ramowe, niedookreślone. Tutaj pomocną może być słynna czerwona nota Interpolu, bo w przypadku jakiegokolwiek sprawdzenia wyskakuje, że Paweł Szopa jest poszukiwany przez polski wymiar sprawiedliwości. I co się może zdarzyć? Na zasadzie wzajemności, to jest ogólna zasada obowiązująca w przepisach prawa międzynarodowego, nie wiem, ta Boliwia, Paragwaj, bo o różnych krajach się mówi, mogą poinformować Polskę, uwaga, na naszym terytorium przebywa Paweł Szopa, którego poszukujecie. Polska strona może wtedy wystąpić do kraju, na którego terenie znajduje się Paweł Szopa i to państwo autonomicznie decyduje, czy zatrzymuje tą osobę i nam wydaje, czy nie. Na zasadzie wzajemności. Jeżeli tego nie zrobi, to my, gdyby w przyszłości jakiś obywatel, dajmy na to Paragwaju, był na terenie Polski, Paragwaj by go ścigał, to my byśmy go nie wydali. Jeżeli na zasadzie wzajemności oni dzisiaj zatrzymaliby Pawła Szopę i zrealizowali nasz wniosek, To w tym momencie oczywiście ta zasada wzajemności obowiązuje. Jest czwarty wyjątkowy przykład terytoriów na kuli ziemskiej. To jest słynne okupowane terytorium Cypru przez Turcję. Tam nie obowiązują żadne przepisy. Formalnie nie jest to terytorium Turcji, nie jest uznawane w prawie międzynarodowym, więc to jest dosyć bezpieczna meta, przepraszam za takie określenie.
No to zobaczymy, jak te sprawy się rozwiną.